Dzień dobry, witamy serdecznie w rozmowie Dziennika Gazety Prawnej. Jesteśmy na żywo, a naszym gościem jest dzisiaj doktor Bartłomiej Machnik, politolog z Akademii W S B. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie doktorze, wczoraj komisja śledcza do spraw Pegasusa przesłuchała Zbigniewa Ziobrę. Były minister sprawiedliwości został doprowadzony przez policję. Była to dziewiąta w końcu skuteczna próba przesłuchania byłego szefa resortu sprawiedliwości. Jak pan patrzy na te wczorajsze wielogodzinne zeznania, no dzisiaj wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości?
Ech, emocje były przeróżne, czy od, odczucia przeróżne, bo rzeczywiście była to długo wyczekiwana obecność czy przybycie Zbigniewa Ziobro, które było no też trochę wczoraj w sieci zażartowałem, że ten, ten wczorajszy poranek był lepszy niż Netflix, no bo śledzenie samolotu, który przylatuje na, na płycie lotniska, no naprawdę to było bardzo takie <laughs> emocjonujące, pół, pół żartem, pół serio. Nie, ale całkowicie serio to, wie pan, Tak naprawdę każda ze stron, mam wrażenie, chciała coś osiągnąć. Pytanie, która ze stron więcej osiągnęła, a która więcej straciła. Natomiast co do zasady, komisja w jakiś sposób zachowała trochę swój poziom, czyli no w większości mieliśmy do czynienia z przepychankami politycznymi, spektaklem politycznym, gdzie każda ze stron, tak jak mówię, chciała osiągnąć swoje cele i można się zastanawiać, kto bardziej zyskał, kto bardziej stracił.
Spektaklem? No właśnie, kto bardziej zyskał, kto bardziej stracił na tej komisji?
Natomiast
Pan wspomniał o tym wczorajszym doprowadzeniu, no ono było spektakularne. No, Telewizja Republika na żywo transmitowała najpierw ministra na lotnisku w Brukseli, później w samolocie, później mieliśmy już na płycie lotniska w Warszawie no, całe to doprowadzenie właśnie też na wyłączność dla, dla telewizji Sakiewicza. No to pytanie, kto wychodzi zwycięsko po, po tych wielogodzinnych zeznaniach? Pan zajmuje się wizerunkiem politycznym. Zbigniew Ziobro zyskał w oczach opinii publicznej?
na pewno dla Zbigniewa Ziobro to był znowu swego rodzaju spektakl, dobrze zaplanowany, zaprogramowany. Mam wrażenie, że on już chciał po prostu przyjść na tą komisję. No chociażby z tego powodu, że oczywiście musiał no niejako trzymać się narracji o niekonstytucyjności tej komisji, o, no, używał sformułowań spotkanie, nie pani przewodnicząca, pani poseł, czasami pani redaktor i tym podobne. Więc ja mam wrażenie, że Zbigniew Ziobro chciał zeznawać, bo chciał zeznawać, bo mam też, te, odnoszę takie wrażenie, że ta sytuacja polityczna, która jest i ten poziom emocji, doskonale, ta komisja doskonale wpisała się w to, bo Zbigniew Ziobro no, przyszedł ze swoim przekazem, że Pegasus był potrzebny, ba, pomógł w rozwikłaniu czy w śledztwie związanych chociażby ze Sławomirem Nowakiem, z Romanem Giertychem, roli głównych, roli głównej, więc Zbigniew Ziobro chciał to powiedzieć, chciał no niejako też trochę z, poprzez to sformułowanie, że to on był no niejako inspiratorem w ogóle zakupu Pegasusa, też pokazać no siebie jako taką osobę, która no patrzy szeroko na kwestię wymiaru sprawiedliwości, że przysłuchuje się, wsłuchuje się w swoich współ, współpracowników, daje im duże pole manewru i tym podobne, więc to też miało pokazać samego Zbigniewa Ziobrę.
Mówiło to wczoraj Zbigniew Ziobro, tak.
Miało go zbudować no niejako też politycznie, więc dla niego było to idealne rozwiązanie, bo też miał świadomość tego, że gdyby nie przyszedł, no to Później drogę mamy jedną, to znaczy zatrzymanie, areszt i doprowadzenie z aresztu, co byłoby już takie trochę zbyt daleko idące moim zdaniem, więc no, Zbigniew Ziobro wiedział doskonale, że to jest jego ostatnia szansa. Natomiast sama komisja no, również przygotowała się ba- bardzo mocno na to spotkanie, na to posiedzenie. No, pierwsze pół minuty, pierwsza minuta już nam mówiła, w jaką stronę po prostu to przesłuchanie będzie podążać.
Ale to nie jest trochę tak, że wyrok, e, oczywiście w cudzysłowie wyrok, bo wiemy, że komisja śledcza żadnego wyroku nie wyda, natomiast ten wyrok e, w, w formie metaforycznej został już wydany. No, wspomniał pan o tych pierwszych, e, pierwszej minucie. Tak naprawdę to było kilkanaście minut, gdzie każdy kolejny członek prezydium komisji wygłaszał swoje oświadczenie. No, brzmiało to jak mowa oskarżycielska, a nawet odczytywanie już, już końcowego werdyktu. No wiemy, że raport jeszcze nie został przyjęty, ale komisja, ona już wie, kto stoi za Pegasusem.
Znaczy, pa-
Mieliśmy też, dla mnie kuriozalne pod względem prawnym, odtwarzanie jakichś fragmentów komisji śledczej. No to, to nie brzmi jak realizacja kodeksu postępowania karnego czy ustawy o komisji śledczej.
Tutaj kilka kwestii. Po pierwsze, nie jestem oczywiście prawnikiem, ale nie wydaje mi się, że proceduralnie można było pozwolić sobie na tego typu, tak jak pan redaktor wspomniał, oświadczenia, nie rozpoczynając formalnie posiedzenia tej, tej komisji, bo też przypomnijmy sobie, że nawet Zbigniew Ziobro no, nie mógł powiedzieć przysłowiowego dzień dobry, tylko od, od razu wysłuchał właśnie no, tego, jak ta komisja postawiła sprawę. To po pierwsze, natomiast po drugie, to też znowu niestety, ale ta sytuacja, abstrahując od samej tematyki, bo ja zgadzam się co do tego, że jeżeli zostały powzięte wątpliwości odnośnie Pegasusa, czy był dobrze używany i tym podobne, a abstrahując samo dojście do, do prawdy, no to forma, w jakiej to się odbywa, no deprecjonuje po prostu samą istotę komisji śledczych. No teraz tak naprawdę każda kolejna komisja śledcza, która będzie w przyszłości zakładana, no to ona z góry będzie miała za, przylepianą taką łatkę po prostu nie komisji, która ma rzeczywiście dojść do pewnych prawd, tylko jako no, miejsce pe- pewnego show politycznego i tego, żeby po prostu widzowie mogli powycinać rolki, trochę się pośmiać, a nie dojść tak naprawdę do, do prawdy.
Ale czy to znaczy, że formuła komisji śledczych w polskim Sejmie już się wyczerpała?
Nie powiedziałbym, że się wyczerpała. Na pewno została mocno nadwyrężona. Autorytet, bo sama istota komisji, uregulowania prawne, przesłanie i cele, jakie przed komisją jako, jako całą instytucją stawia się, są cały czas aktualne i będą aktualne. Mam na myśli tutaj formę, o podejście, bo ja uważam, że jeżeli te komisje, wszystkie teraz w tej kadencji miały przynieść jakiś efekt, to one miały przynieść efekt w pierwszym roku, pierwszym półtorej roku maksymalnie.
Ale to był efekt, rozumiem, polityczny czysto.
I w tych komisjach
Korzyści polityczne.
polityczny, ale również i ten, który no w największej części jest efektem wymiernym, czyli raport, skierowanie do prokuratury i tym podobne. To jest no niejako pożądany element funkcjonowania każdej komisji śledczej. Natomiast w te, tym przypadku mamy do, do czynienia z, w moim przekonaniu, ogromnym naruszeniem autorytetu komisji. I boję się, że właśnie podejście kolejnych ekip rządzących, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, a na pewno dojdzie, bo znowu właśnie zmieniło się postrzeganie komisji jako tego narzędzia. To znaczy, to nie jest ostateczność, tylko to jest jedno z narzędzi aktualnej czy przyszłej walki politycznej. I niestety do tego jeszcze dochodzi oczywiście no, jakość merytoryczna członków tych komisji. No niestety, ale mam wrażenie, że do komisji śledczych nie chcą iść politycy, którzy są autorytetami, którzy znają się na prawie, którzy mają to doświadczenie i determinację, żeby rzeczywiście coś rozwiązać.
Ale to brakuje tych ludzi? Oni nie chcą, bo, bo co? Dlaczego? Gdzie pan widzi powód?
Tych ludzi na pewno jest zdecydowanie za mało. To, to jest pierwsza rzecz. Niestety, ale nasze elity polityczne ulegają z roku na rok, czy z kadencji na kadencję coraz to większemu tutaj zmniejszeniu swoich możliwości merytorycznych i intelektualnych, bo będę taki bardzo dyplomatyczny. To po pierwsze. A po drugie, politycy, którzy jednak rzeczywiście nie chcą robić tego show politycznego, nie mają w swoim D N A tego, no oni najzwyczajniej w świecie po ludzku źle czuliby się w tej komisji, nie, nie odnaleźliby się w tej komisji czy w każdej innej. Więc z tego powodu w dużej mierze do komisji, już nawet nie mówię o, o komisji pegasusowej, bo można tutaj iść znacznie, znacznie w, w tył, nawet i do wcześniejszych rządów. Idą politycy, którzy po prostu chcą no niejako nabić sobie, mówiąc no, no, kolokwialnie, rozpoznawalność, zasięgi w sieci. Proszę zobaczyć, co się dzieje teraz na, na X-ie.
Chcą być takim nowym Rokitą, jak rozumiem, tak? Albo...
Nie, nie, to byśmy obrazili Jana Rokitę.
Mhm.
Nie, nie, to w żadnym stopniu Intelektualnie byśmy Jana Rokitę obrazili, bez względu na to, czy go popieramy, czy nie, ale pewien no, poziom intelektu i, i pewnej analizy politycznej posiada.
Okej. Mhm. Panie doktorze, to może wróćmy jeszcze na chwilę, co padło na, na, na tej komisji. Znaczy Zbigniew Ziobro przyznał, że był inicjatorem zakupu systemu Pegasus. Oczywiście później to troszeczkę niuansował, mówił o tym, że decyzję podejmował wiceminister, ale nie odżegnywał się od tego, mówił, że to on odpowiada za to wszystko, co w resorcie się działo jako minister konstytucyjny. Pytanie, i to już jest pytanie do pana, czy dzisiaj ta sprawa, mówiąc kolokwialnie, kogokolwiek grzeje? Oczywiście ja nie bagatelizuję tego, czym system Pegasus był. Pytanie, czy po tych dwóch latach i półtorej roku działania tej komisji to jest tak, że ludzie faktycznie czekali na to, aż komisja przesłucha Zbigniewa Ziobrę? Czy to będzie, krótko mówiąc, miało jakiekolwiek oddziaływanie na decyzje podejmowane przy urnie?
Nie, w żadnym wypadku. Znaczy, gdyby, albo przynajmniej to oddziaływanie będzie zdecydowanie mniejsze niż zakładano. To znaczy, tak jak wspomniałem wcześniej, gdyby ta komisja zakończyła swoje pracę rok temu, to na pewno efekt byłby znacznie, znacznie bardziej efektywniejszy. Dzisiaj sytuacja i wiedza jest bardzo rozmyta. Również sposób komunikacji komisji i poszczególnych członków, no on nie powoduje, że odbiorcy sobie przy, przypominają o jakichś sprawach albo je sobie jakoś no właśnie analizują, tylko to natężenie tej walki politycznej, tych emocji politycznych powoduje, że większość z nas, i tutaj nie ma co ukrywać, czy to dziennikarze, czy politycy, czy eksperci, chociażby spoglądali, spoglądali, no bo ja nie wiem, czy jest osoba, która te nie wiem, osiem godzin, siedem godzin z wypiekami na twarzy co do minuty o, o, oglądała to posiedzenie.
Z wypiekami na twarzy siedziała.
Podejrzewam, że największe natężenie to były pierwsze dwie, trzy godziny, natomiast później to było spoglądanie, no bo tak naprawdę większość z nas była przekonana, że, czy oczekiwała bardziej tak podskórnie, oczekiwała tego, że a, zobaczymy, co kto powie, co kto, no komu dogada, kto powie jakiegoś półmota, jakiegoś soundbite'a i tym podobne, co niestety, ale pokazuje, do jakiego poziomu i ta komisja, i ten temat został sprowadzony, bo tak jak pan redaktor no powiedział, to, że To jest moje zdanie, my w ogóle rozmawiamy o Pegasusie, czyli o narzędziach, o, o których my paradoksalnie nie powinniśmy wiedzieć, no bo to są narzędzia, którymi nasze służby powinny wykorzystywać, no żeby właśnie ścigać przestępców, terrorystów, no kogokolwiek.
No tak się wczoraj bronił Zbigniew Ziobro, tak, że to było narzędzie do ścigania przestępców i terrorystów.
No właśnie i ta komisja powinna rzeczywiście rzetelnie odpowiedzieć, czy rzeczywiście tak było. Natomiast to powinno być mowa o, o sposobach, ale nie o narzędziu samym, bo tak naprawdę my o tym narzędziu, my, obywatele, a co za tym idą również służby innych państw, no nagle się dowiedziały, jak polskie państwo działało, funkcjonowało, wykorzystywało dane narzędzia, co niestety, ale z perspektywy no, na przyszłość nie wróży najlepiej, no bo który z producentów, czy który z twórców jakiegoś oprogramowania no będzie tutaj no nagle przekazywał swoje know-how do państwa, do kraju, który nagle może otworzyć wszystko i, i pokazać.
Panie doktorze, przejdźmy do kwestii tego, co dzieje się w koalicji rządzącej. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ale jak słyszę w kuluarach, bardzo często żartobliwie przerabiana na Polskę dwa tysiące dwadzieścia pięć. No właśnie, Szymon Hołownia opuszcza polską politykę.
No, pytanie, właśnie się, się zastanawiałem też nad, nad tym, czy Szymon Hołownia będzie obrażony na komisję śledczą, czy nie, no bo tak naprawdę to, co się wczoraj działo, trochę przykryło e, tą informację o tym, jak to sam Szymon Hołownia na, nazwał, aplikowaniu e, na stanowisko w O N Z-cie.
No to może powiedzmy tylko szerzej. Wczoraj Szymon Hołownia w mediach społecznościowych ogłosił, że będzie ubiegać się o stanowisko wysokiego komisarza do spraw uchodźców. Tutaj jest ta, ten charakterystyczny skrót, który nasi, nasi widzowie mogą kojarzyć, to jest U N H C R, czyli właśnie ten, ten urząd w Organizacji Narodów Zjednoczonych. Jak sam mówi, szanse są nikłe czy niskie, użył słowa, użył słowa niskie, ale, ale dostał wsparcie i od prezydenta, i od premiera, żeby o to stanowisko się ubiegać.
Ale tydzień temu były nikłe chyba.
Opuszcza polską politykę, jeżeli, jeżeli by to doszło do skutku. Pytanie, co z jego partią się wydarzy.
No, patrząc na to z perspektywy formalnej, to rzeczywiście można powiedzieć, że, te, że nie, bardzo często mówi się tak o europosłach, że kiedy europosłowie idą do Parlamentu Europejskiego, to znaczy, że wypadają z tej polskiej polityki, z tego obiegu. Szymon Hołownia idzie jeszcze dalej, więc można powiedzieć, że rzeczywiście jego e, wpływ na polską politykę może być e, znacznie mniejszy, żeby nie powiedzieć, że już no marginalny.
Ja mam wrażenie, że paradoksalnie dla Szymona Hołowni to będzie dobre stanowisko, bo już pomijam fakt, że Szymon Hołownia ma swoją historię związaną ze wsparciem dla ubogich, uchodźców, ma swoją przecież fundację, więc teoretycznie z perspektywy wizerunkowej i tej, tego bagażu doświadczeń ma to swój sens.
A to wystarczy?
Natomiast, nie no, oczywiście, że nie wystarczy, natomiast no, w dużej mierze stanowiska w O N Z mają ten bagaż polityczny, to znaczy politycy, rządy, e, odpowiednie no, gremia muszą poprzeć danego e, kandydata. Natomiast ja mam wrażenie, wracając do, do tego, co mówiłem, że dla Szymona Hołowni będzie to najlepsze rozwiązanie, bo wydaje się, że z perspektywy długofalowej e, Szymon Hołownia zdał sobie sprawę, czym jest tak naprawdę polityka, czym jest tak naprawdę funkcjonowanie w polityce. To nie jest to, co było na początku, czyli świetne riposty, sposoby prowadzenia rozmów w Sejmie, uciszania posłów, et cetera. Czyli to, czyli, czyli to dokładnie tak.
No właśnie, Sejmflixa tak zwanego już nie ma.
No, przypomnijmy sobie, że całe kina były przecież pełne, żeby oglądać posiedzenia Sejmu, co, co jest absurdem samym w sobie, choć jakiś no walor edukacyjny to na pewno ma.
Pałacu Kultury i Nauki, tak, to prawda.
Więc Szymon Hołownia zdał sobie sprawę, że niestety, ale to nie jest talent show, to znaczy to nie jest właśnie tego typu funkcjonowanie, to jest znoszenie porażek, dochodzenie do twardych, zgniłych, czasami takich być może nawet i niemoralnych kompromisów. Jest to walka, gdzie silniejszy wygrywa i tym podobne. A poza tym też Szymon Hołownia no, popełnił wiele błędów, które są charakterystyczne dla polityka, który nie jest, czy nie był w polskiej polityce, w polskim Sejmie bardzo długo. Znaczy no, kwestia mówienia o niektórych słowach, czy o których no, wątkach związanych z zamachem stanu, spotkania w mieszkaniach z, z Jarosławem no, Kaczyńskim między innymi i wiele, wiele innych elementów spowodowało, że chyba sam Szymon Hołownia zdał sobie sprawę, że albo znajduje miękkie lądowanie, no albo będzie musiał zostać zmarginalizowany bardzo mocno.
Pytanie, co to oznacza dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i czy my będziemy obserwowali, teraz tak szukam w pamięci, historię Nowoczesnej, historię Pawła Kukiza, pewnie parę historii jeszcze byśmy znaleźli, Unię Wolności przecież też u schyłku, Jarosław Gowin na przykład i, i trochę tych partii pewnie byśmy jeszcze w historii znaleźli.
Jarosław Gowin między innymi.
Czy to będzie tak, że wraz z nowymi wyborami w partii w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego nowy lider tego ugrupowania zostanie wyłoniony? My będziemy obserwowali no po prostu takie trochę podkradanie posłów, tutaj jeden, tutaj dwa, czy tutaj kolejna osoba odejdzie, tutaj ktoś się wycofa w ogóle z, z polityki.
Znaczy, ja po...
I nagle może się okazać, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym albo Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie wejdzie do Sejmu, albo wejdzie, ale będzie miała trzech, czterech, pięciu posłów.
Znaczy, kwestie, no, nazwijmy to, to dyplomatycznie, nie podkradania, a przekonywania posłów ma miejsce już od bardzo dawna. To znaczy już mamy przecież dwoje posłów, którzy zrezygnowali.
Izabela Bodnar i Tomasz Zimoch, tak.
Bo Bodnar, no dokładnie tak, a pewnie już to jest kwestia czasu, będą w innej,
Dzisiaj są niezrzeszeni, to też warto podkreślić, tak.
innym ugrupowaniu, więc to na pewno już trwa, więc podejrzewam, że znaczy wszystko będzie tak naprawdę też zależeć od tego, kto przejmie stery. Mówi się, mówimy oczywiście o Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, mówi się o Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz, która w zasadzie no, byłaby naturalnym y, sukcesorem. Mamy jeszcze Pawła Śliza, który jest przewodniczącym klubu parlamentarnego, ale zadajmy sobie pytanie, czy y, ci posłowie przy wszystkich elementach no, negatywnych, jeżeli chodzi o Szymona Hołowni, Hołownię, czy oni mają taką charyzmę jak Szymon Hołownia? Bo Szymon Hołownia tą charyzmę ma, tylko za charyzmą po, powinny jeszcze iść trochę umiejętności polityczne. To, to pytanie pozostawiam otwartym, bo sam się nad tym zastanawiam. Jeżeli będzie lider w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, który no właśnie weźmie w garść wszystkie struktury partyjne, które nie są duże, również też o tym wspomnijmy, wszystkich posłów zmobilizuje, zewrze, jeżeli chodzi o szyki, no to jest szansa na to, żeby Polska dwa tysiące pięćdziesiąt stała się takim bytem, który jest w stanie wejść na przykład w koalicję, czy to rządzącą, czy to koalicję wyborczą i tym podobne. Natomiast jeżeli tego nie będzie, no to droga do y, inicjatywy polskiej czy Nowoczesnej jest bardzo króciutka.
Tak mi się teraz przypomina, to chyba Donald Tusk wiele lat temu mówił o tym, że władzę trzeba sobie wywalczyć, że, że, że nie można jej tak po prostu przejmować, ale to jest chyba też problem partii wodzowskich. Będziemy to obserwować. Panie doktorze, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu, a gościem rozmowy Dziennika Gazety Prawnej był doktor Bartłomiej Machnik, politolog z Akademii W S B.
Dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Marek Mikołajczyk i bardzo dziękuję za Państwa uwagę.
Dziękuję bardzo.